Że dostałem kubkę prosto w głowę i będę prosić panów.
Ale co, zszyli, wszystko gra.
Mhm. Strzeli, tak?
Szyli trzy i pół centymetra długości rana mam rozwalone.
Dobra. No.
Głębokości o tak o, bo kubek weszedł.
Mhm.
O kurde.
O Jezu. Masakra.
Karetka była, policja była, nie zabrali jego, jadę na trójkę z kartą informacyjną szpitala.
To obdukcję pan masz.
Proszę.
Obdukcję pan masz, nie?
Jeszcze będą kierować mnie na obdukcję.
No. Daj pan spokój z policją.
Ale
Mhm.
Zamknij pan, nie wpuszczaj pan majora, no.
nie, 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 ja jemu nie podaruję, powiedziałem. On musi znaleźć się albo na leczeniu, albo gdzie.
Mhm.
Teraz policja, bo ja już nieraz policję ostrzegałem. Jeżeli coś się stanie się mnie przez majora, to wy odpowiecie.
No no.
Teraz stało się, jest dowód, rozbita głowa, szyta.
A, no. A wiesz pan co? Mogą mu dać zakaz zbliżania się do tego miejsca.
Nie, jego zatrzymają.
Nie? No tak, no tak, ale...
Jego złapią i policja zatrzyma, normalnie będzie w areszcie siedzieć, na, na Kopernika.
Mhm.
Do sprawy. Pójdzie sprawa do sądu, mam adwokata, dostanie od pięciu do piętnastu lat bite dostanie za użycie e, rzeczy niebezpiecznej, uderzenia w głowę, żeby trochę
Mhm.
brakowało do ciemia. Wiecie to ciemię?
No, no tak, to z boku.
No tak, no to
No.
O tu, tu,
już jest.
No.
Tak, tak.
tu. Żeby tu uderzył kubkiem, po mnie byłoby.
Oż kurwa.
No to.
Po mnie byłoby. On, ostrzegam jego, ostrzegam was wszystkich przed Wojciechem S., a inaczej majorem, nie zbliżajcie się do jego, bo on zażywa narkotyki, alkohol pije. Razem to pomieszane trucizna z alkoholem, to w głowie robi się zamęt.
No tak.
Odbijają jemu klepki inaczej. I bardzo proszę, ażeby na jego uważać wszyscy, żeby nie zbliżali się do jego, nie wynajmowali jemu mieszkanie, tylko on znajdzie się na Kopernika i będzie siedzieć. Będzie siedzieć, ale pójdzie na leczenie natychmiastowe, zażądam z tego powodu, że on jest leń śmierdzący, od razu powiem, ani drzewka nie umiał rąbać, ani piłować, a udaje dla kobiet, dla kobiet, jak dzwonią do jego kobiety, że ja pracowity, że ja miskę myję, że ja, że ja to robię, że ja to. Panowie, wy się śmiejecie się.
Nie, nie, no bo on chce złapać sobie kobietkę, no to musi się jakoś postawić, nie?
No tak, no.
Przecież nie powie, że nie.
Nie, nie tędy droga. Proszę pana, jak pan już wiele lat starszy ode mnie na pewno,
Nie, pana rocznik.
O pięćdziesiąt cztery lata, tak?
<laughs> Parę rocznik, no. Tylko że ja miałem do szkoły pod górkę i przy budce z piwem.
Nie, nie, ale ile lat masz pan?
No sześćdziesiąty czwarty, no.
To starszy pan ode mnie. A ja sześćdziesiąty trzeci.
No, no. O! No dobra.
No, ja już od razu po, poznałem po...
<laughs> No, tak, po siwiźnie. No.
Nie po włosach malowanych.
<laughs> To kolega ma
O.
To ja mam malowane.
malowane.
Przepraszam bardzo, tu też pomalował sobie.
To też ma. Dobra, robimy węgiel, później pogadamy.
Pan na żółte, a ten na, bia na białe pomalował, białą farbą.
Na, na białe.
I, i szanowny państwo, chcę kończyć, że naprawdę ten człowiek jest niebezpieczny.
Mhm.
I uważajcie, kobietki, ostrzegam was, on nie umie zrobić nawet bigosu. On nawet bigosu nie umie pokraić kapusty, nie umie poszatkować e, na tarce, zetrzeć marchewki, pietruszki, selera.
Aha.
Nic nie umie. Jak ja...
On był kucharzem chyba, czy nie? Był, był kucharzem, czy nie?
Proszę?
Kiedy?
On?
Nie?
On tak był, on pomocnikiem był.
A.
A wie pan co to pomocnik?
No.
Podaj, przynieś, wie pan co to?
Pozamiataj, nie?
Tak jak pan powiedział, podaj kapustę, podaj marchew, podaj to.
Mhm.
E, obierz ziemniaczki może, to jeszcze może i to e, ziemniaczki nie umie obebrać nawet. I wy szalejecie, zanim piszecie do jego listy. Przestańcie do jego listy pisać, kochane dziewczyny, kobiety. Bo e, jak chcecie mieć mężczyznę naprawdę, który umie zrobić wszystko, to ja jestem. Umiem obebrać i marchewkę zetrzeć, i kapustę zszatkować, i, i drzewo popiłować,
I przytulić.
I przytulić to.
i przytulić, i wszystko.
<laughs> Bardzo dobrze.
I nawet e, kapustę umiem szatkować, bo mam szatkownicę, i nożem umiem kapustę pokrajać, wszystko.
Ale jest taki, jest taki teraz program Chłopaki do wzięcia. O, jakby się pan tam zgłosił. I, i, i oni tam pokazują kogoś.
Ale gdzie, w Warszawie?
No to jest w telewizji, oni w Warszawie, to trzeba napisać do nich i, i
Tak. Się
A ja, a ja
się zgłosić.
zgłosić i...
adresu nie mam. Jak pan ma, masz adres, do nich poszukaj pan, będę prosić pana.
Koledzy, koledzy są młodzi, oni wiedzą, oni mogą pana zgłosić, bo to jest, yy, zgłasza
No.
To bardzo proszę.
się, no.
Nie ma problemu.
Tak, to myślę, że
Nie ma problemu, naprawdę.
Przyjedzie ekipa, będą tu kręcić film i...
Tak.
Bardzo proszę.
Że pan ma, ma taki potencjał tutaj do wykorzystania.
No, może pan znajdzie
<laughs> Popularność.
Ale ja szukam naprawdę kobiety.
kobietę.
Kobiety szukam,
No to, no to będą dzwonić, będą
No.
żeby nie alkoholiczki, nie pijaczki, nie lewuszki, tylko naprawdę, tak jak była moja mama ukochana,
przyjeżdżać. No dobra.
Mhm.
yy, normalnie, bo ja alkoholu nie piję, dla mnie alkohol to yy, ja dopiero tutaj, na bio, to Białostoczyźnie to jest nie Białostoczyźnie, ale kawał bandyctwa i nie wiadomo czego tutaj, bo tu naród na Białostoczyźnie jest mieszany, powiem wam.
Mhm.
Yy, groch z kapustą, groch z kapustą nie zje się chyba. E, tak samo i tu, że nie wiadomo skąd ludzie przyjeżdżają i tutaj się osiedlają i, i mieszkają.
Tak.
O, i tu chciałem pozdrowić e, żonę Elżbietę z Warszawy.
Żonę Elżbietę. <laughs> Żona Elżbieta. Niech pan powie, że nie, nie pojechałem na kurwy.
E, szanowny pan...
<laughs> Tylko przyjechałem z węglem do pana.
Nie, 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 nie powiem tak, bo to proszę pana brzydko jest.
No tak, tak, tak. Dobrze, bardzo ładnie, dobra.
Proszę pana, e, proszę pana, jak pan masz na imię?
No. Paweł.
Pan, e, pani Elżbieto, pan Paweł jest u mnie, przywiózł, proszę tutaj zejść, żeby zrobić zdjęcie,
O.
Przywiózł węgiel.
żeby widział, że ja dotykam ręką
Węgiel.
O.
swoją, nie Paweł, ale ja dotykam do worku.
Pan Krzysztof.
To jest samochód Pawła.
Tak. Żadnej kochanki tam nie ma.
Numeru nie widać, bo tam numer, ale ona pozna po samochodzie na pewno.
No nie, nie, numeru nie. Pozna, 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 na pewno.
I dotykam, że Paweł i tu swoimi kolegami przywiózł dla mnie trzysta pięćdziesiąt kilo węgla i bardzo jemu e, i za to im serdecznie dziękuję i życzę na święta zdrowych, szczęśliwych, radosnych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku nawet.
I grzej, grzej się pan, grzej się pan, no.
Proszę pozdrowić dla, ode mnie żony, tutaj córkę, syna i tak dalej.
Syna, syna, syna.
Nie wiem, co pan masz, ale kogo spotkać, pan, teścia, wnuka, prawnuka i tak dalej.
Syna, syna. Och, tak, tak. Pozdrowie.
Ode mnie wszystko. I tu też tak przesyłam to samo.
Dziękuję bardzo.
Właśnie chciałem poprosić panie